Drodzy siostry i bracia, dzisiejsze obchody liturgiczne stawiają przed nami wydarzenia, które miały miejsce sto osiemnaście lat temu, w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym w Fatimie, w niewielkiej portugalskiej miejscowości, trojgu dzieciom, Hiacyncie, która miała sześć lat, Franciszkowi, który miał lat osiem, oraz Łucji, która miała dziewięć lat, kilka razy ukazała się Matka Boża. Pierwsze objawienie miało miejsce trzynastego maja. Do października ukazywała się dzieciom Matka Boża każdego trzynastego dnia miesiąca, z wyjątkiem sierpnia, kiedy to dzieci zostały aresztowane. Wydawać by się mogło, że wydarzenia te, które miały miejsce tak dawno temu, przeminęły. Wspominamy jako historię. Ale orędzie, które przyniosła Maryja światu przez fatimskie dzieci, wciąż są aktualne. Wzywała Maryja do modlitwy różańcowej, do nawrócenia, do czci jej niepokalanego serca. Prosiła o nawrócenie Rosji, obiecywała pokój na świecie, jeżeli ludzie się nawrócą. Zachęcała również do modlitwy za dusze w czyśćcu cierpiące. Bolała nad tym, że tak wielu umiera w grzechach i idą do piekła. Dzieci widziały piekło. Moi drodzy, dzisiejsza ta uroczystość ma w naszej wspólnocie jeszcze dodatkowy wymiar. Są właśnie z nami dzieci, które przeżywają Biały Tydzień. One pewno najdłużej pamiętać będą to wydarzenie, które dziś będzie miało miejsce. Oto obok świątyni naszej zostanie poświęcona stara, odzyskana figura Matki Bożej Fatimskiej.
Dziś trzynastego maja, bardzo wdzięczny, radosny dzień, bo jawi się przed nami Maryja jako Fatimska Pani, która przychodzi do świata z orędziem, by przypomnieć wszystkim zagubionym o nieustannej miłości Boga do człowieka.
Maryja z Fatimy to matka, która przypomina nam o tym, co jest najważniejsze. Aby dostrzec w niej oblicze zatroskanej matki, to, moi drodzy, trzeba ją pokochać, bo ona kocha i traktuje nas wszystkich jako swoje dzieci. Maryja nie przyszła po to, aby straszyć dzieci. Ona przychodzi zawsze jako matka. Matka zatroskana, czuła, chcąca dobra swoich dzieci, pełna miłości, przychodzi przypomnieć, że Bóg nie odwrócił się od świata, że Bóg nie zapomniał o świecie, ale że świat zapomina o Panu Bogu. Od tych wydarzeń mija już sto osiem lat. Co dzisiaj mówi do nas Maryja z Fatimy? Co jej słowa znaczą dla nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, w świecie pełnym rozwoju, a jednocześnie w świecie zmęczonym niepokojem, zamętem, niezgodą, obojętnością, wrogością. Maryja w Fatimie w każdym swoim objawieniu powtarzała: odmawiajcie codziennie różaniec, aby uprosić pokój dla świata i koniec wojny. Czy to naprawdę takie proste, by różaniec zatrzymać mógł wojnę, przemienić serce, uratować duszę? Tak. Może, ale wtedy, kiedy będzie odmawiany z wiarą. Różaniec to nie klepanie zdrowasiek. Różaniec to nie jeden z gadżetów pierwszokomunijnych, ale właśnie narzędzie rozmowy z Panem Bogiem. To modlitwa serca, które chce kontemplować życie Jezusa poprzez właśnie serce Matki Najświętszej. To modlitwa prosta, ale jakże, kochani, potężna. Gdy rodzina odmawia różaniec, zło traci dostęp do jej wnętrza. Gdy naród modli się na różańcu, Bóg daje mu światło i pokój, jedność i zgodę. I oczywiście w tym miejscu rodzi się pytanie. Niech każdy je zada sobie w swoim sercu. Czy w naszych domach odmawia się różaniec? Choćby dziesiątek codziennie. Choćby jedno zdrowaś Maria wypowiedziane z wiarą w intencji właśnie miłości wzajemnej, a wypowiedziane właśnie z miłością do Boga i do Jego Matki.
Maryja, przychodząc, nie prosi nas o zbyt wiele, tylko o modlitwę, ale sama, jako troskliwa matka, chce nam dać bardzo wiele, bardzo dużo, bo chce nam dać Boga. Maryja zapytała dzieci w Fatimie, czy chcecie ofiarować się Bogu za grzeszników. I to pytanie, kochani, kieruje także i do nas. Czy chcemy żyć tak, aby nasze życie codzienne, życie z jego trudami, ciężarami, chorobami, doświadczeniami życiowymi, pracą, cierpieniem miało wartość ofiary? Czy chcemy? Maryja nie chce nas męczyć, ona chce nas uświęcić. A to dokonuje się wtedy, gdy uczymy się wszystko przeżywać i dźwigać z Panem Bogiem właśnie w łączności z Marią. Za innych ludzi, za świat zabłąkany, za bliskich, za domowników, za dzieci, za rodzinę, za ustanie wszelkich konfliktów na świecie, które mają swój początek właśnie we wspólnotach małżeńskich, rodzinnych. Czy ja tego chcę? Ofiara nasza nie musi być wielka, nie musi być spektakularna, nie musi być widoczna dla całego świata, żeby inni widzieli. Cierpliwość w domu wobec dzieci, domowników, cicho znoszona choroba, zamiast złości na innych modlitwa za nich, zamiast obmowy, której tak pełno, milczenie albo szeptanie zdrowasiek. Tyle. Niby tak niewiele, a tak dużo. Zobaczmy, to są maleńkie akty pokutne i wynagrodzenia, które w oczach nieba mają naprawdę ogromną wartość. Tylko trzeba nam wiary. Maryja w Fatimie mówi też słowa trudne. Jeśli ludzie się nie nawrócą i przestaną obrażać Boga, to sami ściągną na siebie Bożą sprawiedliwość. Bo taka jest po prostu konsekwencja postępowania złego. Czy Maryja chce nas straszyć? Nie. Ona chce nas obudzić, bo wie, jak wielu ludzi dzisiaj żyje, tak jakby Bóg nie istniał, jakby grzech nie miał konsekwencji, jakby wszystko skończyło się ze śmiercią, kiedy nas zakopią w ziemi. Ona mówi, na końcu świata zwycięży moje niepokalane serce, ale wcześniej zapraszam was wszystkich do nawrócenia. Współpracujcie ze mną w tym właśnie dziele nawrócenia siebie, swojego domu, rodziny, świata.
I znowu kolejne pytanie do każdego z nas. Czy w moim życiu jest coś, co trzeba całkowicie oddać i powierzyć Panu Bogu? Co zmienić? Czy odkładam właśnie może spowiedź, modlitwę, pojednanie z bliźnim na potem, na kiedyś, tak jak wielu właśnie odkłada, jak to się mówi, namaszczenie chorych, wołając kapłana wtedy, kiedy, prawda, chory jest w całkowitej niemocy. Tak samo wielu czyni właśnie ze swoją wiarą, swoją religijnością, wszystko odkładając na potem, a potem może już nie być. Maryja czeka jak matka na powrót swojego syna czy córki. Jest cierpliwa, łaskawa, jest wierna, czeka na naszą przemianę. Maryja w Fatimie też prosiła szczególnie o nabożeństwo przez pierwszych pięć sobót miesiąca kolejnych po, po sobie. Prosiła o spowiedź, o komunię wynagradzającą za wszystkich tych, którzy postępowaniem obrażają jej matczyne serce, różaniec, piętnaście minut rozważania tajemnicy różańcowej, a właśnie to wszystko nie dla jej chwały, ale właśnie to wszystko za wynagrodzeniu za grzechy świata, za grzechy przeciwko jej niepokalanemu sercu. Czy to nie za dużo? Dla miłości Bożej, dla miłości matczynej nie za wiele. Nabożeństwo pierwszosobotnie ku jej czci to potężna droga uświęcenia rodzin, kochani, parafii, społeczności, w której żyjemy, organizacji naszej, ojczyzny. Stąd bierzemy moc siłę właśnie do zgody, jedności, do jednomyślności. Wspólnota, która praktykuje te soboty, otrzymuje łaski z nieba. Wielu krytykuje z nas, nawet, prawda, katolików krytykuje i dzisiejszych polityków, i Kościół, i papieża, i kapłanów, roztaczając swoje własne wizje i polityki, i pobożności, jak powinien wyglądać Kościół. A tymczasem wystarczy przyjść, tak jak zachęca Maryja, by w ciszy świątyni, w modlitwie szeptanej szczerymi, szczerymi ustami, to wszystko, co mi leży na sercu, złożyć w ręce Boga przez jej matczyną przyczynę. Mamy ku temu wiele okazji. I pierwsze piątki miesiąca, i adoracje, pierwsze soboty, nabożeństwa różnego rodzaju, nowenny. Maryja nieustannie pokazuje, że jest i chce być z nami dla nas. Popatrzmy, kochani, Jest z nami od wielu lat w tym cudownym wizerunku szczyrzyckim, gdzie przybyła jeszcze do starej kaplicy w latach osiemdziesiątych, gdzie gromadziła się Polonia. Jest z nami teraz w tej nowej, przepięknej świątyni, gdzie, jak wspomniał ksiądz biskup Zawitkowski, podczas jej tutaj przeniesienia do, koś- do nowego kościoła, że tam była księżniczką, tutaj jest królową tego miejsca. I także chce być królową naszych serc i naszych rodzin. Tyle intencji każdego dnia. Tyle intencji w każdą środę podczas nowenny przez jej wstawiennictwo zanosimy do tronu Bożego. Tyle próśb w intencji chorych, w intencji błądzących, uwikłanych w nałogi słabości. Tyle intencji modlitwy za tych, którzy się w życiu pogubili, odeszli od Pana Boga, by ona przyszła im z matczyną pomocą. Jest z nami również w tej przepięknej figurze fatimskiej, by przypominać nam o swoim orędziu. Kochani, czyż to nieopatrznościowe, kiedy pielgrzymowaliśmy właśnie z naszej misji w dwa tysiące siedemnastym roku do Fatimy, tam wśród pielgrzymów wtedy zrodziła się idea, by właśnie nabyć figurę Pani Fatimskiej dla naszej wspólnoty. Nasi parafianie ufundowali ten cudowny wizerunek, który przybył do nas prosto z Fatimy i dzięki temu również wtedy zrodziło się nabożeństwo fatimskie, które odprawiamy od maja do października po dzień dzisiejszy. Za chwilę po mszy świętej udamy się w procesji, aby poświęcić również wyjątkową, szczególną, historyczną figurę Matki Bożej Fatimskiej, która ma więcej lat niż wielu z nas tutaj zgromadzonych, bo aż siedemdziesiąt trzy. Przybyła do nas z Chicago z dawnej parafii świętego Augustyna. Parafia i świątynia już nie istnieją, a figura Pani Fatimskiej przeznaczona była do zniszczenia, do uporządkowania terenu. Jednak dzięki sprytowi naszego pana dyrygenta Konrada Pawełka i jego mamy Marii, figura została uratowana. Dzięki pomocy Roberta Schika i jego ekipy znalazła miejsce przy naszej polskiej świątyni. Kiedy ją zobaczyłem, przywitałem ją ze łzami w oczach. Renowacji figury i pastuszków, bo tego wymagane było, figury Matki Bożej i Dzieci Fatimskich skrupulatnie dokonał nasz wspaniały artysta, tu wśród nas dzisiaj obecny, pan Igor Winnik, którego dzieła w naszej świątyni możemy również podziwiać. O szczegółach całej tej akcji również, moi drodzy, opiszemy jeszcze w biuletynie parafialnym.
Możemy powiedzieć dumnie, że uratowaliśmy Matkę Bożą, że nie pozwoliliśmy zniszczyć jej matczynego oblicza. Ale możemy jeszcze bardziej dobitniej powiedzieć, że to ona do nas w opatrznościowy sposób przybyła, by stanąć na naszym placu, by ratować w nas wszystkich oblicze Bożych dzieci, by nieustannie wszystkim, którzy będą przez parking przejeżdżać czy przechodzić, przypominać o orędziu fatimskim, by nam dać szansę i czas na wpatrywanie się w jej matczyne oblicze. Zobaczmy, kochani, Maryja nie przychodzi, by zająć miejsce Jezusa, ale przychodzi do nas, bo chce nas prowadzić właśnie do Niego. Ona nie mówi Fatimie niczego nowego. Wielu właśnie słysząc, prawda, o tajemnicach fatimskich, szuka, prawda, sensacji, podekscytowani są, prawda, co po prostu one mówią. To, cośmy dzisiaj usłyszeli. Prośba o modlitwę, pokutę za świat, o nawrócenie świata. To wszystko po prostu, co właśnie przypomina nam Maryja, to, co wszystko jest zawarte w Ewangelii Świętej, którą głosi się od wieków. Nawracajcie się, módlcie się i swoje czasy zawierzajcie Panu Bogu, póki jeszcze jesteście w drodze. A mówi to wszystko Maryja, kochani, do nas z matczynym sercem. Nie bójcie się, ja jestem z wami. Niech jej niepokalane serce będzie miejscem, w którym nasze serca odpoczną. Niech różaniec będzie łańcuchem, który nas połączy z niebem. Niech nasze życie codzienne staje się świadectwem miłości. I na koniec powiem, moi drodzy, tyle. Wszystkich spragnionych matczynej troski Maryi zapraszam na nabożeństwa maryjne, których w naszej świątyni jest bardzo wiele, bo jest to dom Bożej Matki, jej Syna, który chce nam nieustannie błogosławić i który chce, byśmy słuchali Jego słowa i za Nim podążali. Amen.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Zgromadzeni na wzór Jezusowej Matki Apostołów, módlmy się pokornie do naszego Boga Ojca. Uwielbiamy Cię, Panie niewysłowiony Boże, Ty przed stworzeniem świata ustanowiłeś Chrystusa początkiem i końcem wszystkich wszechrzeczy, a przedziwnym zrządzeniem swojej łaskawości złączyłeś z Nim Najświętszą Maryję Pannę, aby była Jego matką i towarzyszką, obrazem, wzorem Kościoła, matką i orędowniczką nas wszystkich. Ona jest nową niewiastą, która naprawiła to, co zniszczyła pierwsza Ewa. Jako czcigodna córka Syjonu złączyła swoje modlitwy z głosami praojców i sercem przyjęła Mesjasza, którego Izrael oczekiwał. Jest ona ubogą i pokorną służebnicą, z której narodził się, narodziło się Słońce Sprawiedliwości, Twój Syn, a nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze Święty, pokornie Cię błagamy, pobłogosław tę figurę Matki Bożej Fatimskiej i spraw, niech Twoi wierni, którzy przygotowali ten jej wizerunek czcigodny, zawsze doznają jej opieki. Oglądając oczami jej podobieństwo, niech je kształtują w swoich sercach. Niech trwają w niewzruszonej wierze i silnej nadziei, w miłości gotowej do czynu i w szczerej pokorze. Niech w cierpieniu zachowają męstwo, a w ubóstwie poczucie godności. Niech będą cierpliwi w przeciwnościach losu, powodzeniach otwarci na potrzeby bliźnich. Niech wprowadzają pokój i sprawiedliwość. Niech przechodzą drogami świata w miłości ku Tobie i braciom i dojdą do wiecznej Ojczyzny, której Najświętsza Maryja Panna stawia się za nami, jaśnie jako Królowa przez Chrystusa Pana naszego. Matko Boża Fatimska, Teraz modlitwa przez przyczynę dzieci fatimskich na zakończenie nabożeństwa w intencji dzieci, w intencji naszej wspólnoty, parafian, wszystkich, którzy te świątynie nawiedzają, właśnie w tych, również tych, którzy pierwsze soboty miesiąca praktykują. Wszechmogący, miłosierny Boże, w świętej Hiacyncie zostawiłeś nam świetlany przykład umiłowania Królowej Różańca Świętego.